Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapincjusz i jak widzicie przede mną Józiu.
Dobry wieczór.
Czyli że działamy sobie dalej. Zapraszam na poprzedni odcineczek, gdzie tutaj, że tak powiem, już było oficjalne przywitanie Józia na naszej tutaj serii tak naprawdę, bo tutaj z Józiem będziemy sobie grać, bo już gospo się ładnie rozwinęło i potrzebujemy tej kolejnej osoby do pomocy. Kolejny dzień, bo już właściwie jest wtorek, czyli że trzeci dzień sobie tutaj gramy razem i roboty dalej jest dużo. Ja w tej chwili, że mamy listopad, jadę sobie przez naszą łączkę tutaj z jajami do tego baru, żeby je sprzedać. Troszeczkę już jajek się uzbierało nam przez sezon. Już już tutaj kosi trawę, ponieważ e, będziemy e, potrzebować siana. Już potrzebujemy powoli, więc tutaj będzie to na siano. E, natomiast jak ja sprzedam te jajka, tepamy się na lotnisko, tam już mamy fajny zestawik przygotowany, ale to Wam wszystko za chwilę powiemy. Natomiast e, fajnie, że tutaj często są ceny w tym e, bar fast food, czy jak to tam się nazywa, bo jest koło gospy z jajkami, nie ma problemu, także pieniążki tutaj powoli będą nam sobie leciały, powoli, powoli, bo troszeczkę to schodzi, ale zawsze fajne pieniążki nam zarobimy. E, oczywiście tam dalej nam się sprzedaje kiszoneczka, tam mamy full, ale że na razie przyspieszamy czasu, to no po prostu e, mało to tam schodzi, ale zostało tam chyba jeszcze sześćdziesiąt ton, więc to już naprawdę jest końcóweczka dosłowna. Natomiast musimy teraz zrobić tę pracę jeszcze, e, żeby móc tutaj przyspieszyć po, spokojnie i powoli tą zimę. sto dwadzieścia prawie pięć tysięcy, jeżeli chodzi tutaj o jajeczka, więc fajnie. Oczywiście tutaj, e, czy my już jedziemy na plusie, czy my mamy kredyt? Mamy siedemset dwadzieścia tysięcy e, kredytu, więc ja sobie tutaj już spłacę ile wlezie, ponieważ no ostatnio były maszynki. E, na ostatnim odcinku właśnie tutaj były maszynki, ja na razie Johnny'ego tutaj zostawiam, a już się teleportuję e, tutaj na nasze lotnisko, ponieważ na lotnisku właśnie wylądował e, samolot. E, I to dosyć szeroki, bo jesteśmy tutaj z John Deere'em wraz z Garantem, czyli że no takie bydlaki tutaj najnowsze. John Deere'a kupiliśmy sobie poza odcineczkiem, e, John Deere osiem R. E, no tutaj bydle takie amerykańskie, myślę, że ten ciągniczek fajnie tutaj będzie pasował na to gospo jak najbardziej, plus te beczki, e, ponieważ mamy tutaj jedną, tam mamy drugą do ciężarówki, które były kupowane właśnie na ostatnim o, odcineczku. Jeżeli chodzi o szerokość, to mamy tutaj ile? trzydzieści metrów mamy tego, e, więc ja sobie tutaj na razie G P S-a na chwilę włączę. Nie wiem jak tutaj jeździć, może będę po prostu w tą stronę jeździł, e, więc sobie załączamy tutaj wszystko, czekajcie, tu mamy... Moment, jak to teraz, to musimy sobie... Właśnie, jak to teraz łączyć? Już wszystko idzie? Już wszystko idzie, dobra. E, także sobie działamy, zobaczymy jak tutaj będzie nam uciekała ta, ten kompost właściwie będzie uciekał, bo na razie z gnojówki nie korzystamy. Mamy kompost z biogazowni, ponieważ no, no, na tej biogazowni nam się bardzo dużo tego kompostu wytworzyło.
E, mamy jeszcze czterysta tysięcy litrów tam. Dodatkowo mamy ten taki jeszcze jeden, e, jakby pojemnik na, na kompost, na gnojówkę, mm, taki kontener ala na gospie. Ja sobie tutaj wziąłem właśnie tego John Deere'ka nowego pod, e, pod tą beczkę, także no tutaj na takie lotnisko, na takie pole jak najbardziej ta beczka się przydaje. E, mamy sobie nowe poletka, także tam kolejne lotnisko już powstaje koło gospy, tam ją wczoraj zaczął łączenie pól. My sobie również wczoraj tutaj mocno podziałaliśmy. Jeżeli chodzi jeszcze o John Deere'a, e, bo zapytacie, ile on ma koni. Ja tutaj jeszcze to sprawdzę, żeby nie było. John Deere ma czterysta pięćdziesiąt osiem koni. Mm, także ładne tutaj bydle, no ale potrzebowaliśmy tutaj właśnie takiego dużego ciągniczka pod ten sprzęcik, także już wiecie, dlaczego jest, e, tyle kredytu. Także no potrzebowaliśmy i, i właśnie mamy takiego bydlaczka, właśnie między innymi już pod taką beczkę. Em, także no tutaj myślę, że akurat sprzęciki jak najbardziej spoko. E, wczoraj co my sobie tutaj już działaliśmy w sumie? E, działaliśmy sobie, czekajcie, żniwa mieliśmy zakończone już w niedzielę. Co my wczoraj tutaj robiliśmy?
To to kostki głównie.
E, kostki, właśnie, tutaj zbieraliśmy sobie słomę, jeszcze prasowania było naprawdę dużo, bo chyba nie wiem, z godzinę łącznie, bo Józiu w niedzielę prasował.
Coś takiego.
Wczoraj ja tutaj jeszcze prasowałem, lotnisko plus dwa, tamte małe poletka, także naprawdę było bardzo tego dużo. E, zbieranie później kostek troszeczkę tam zajęło, praktycznie równe sześć, znaczy równe, prawie całe sześć e, tych przyczep samozbierających tutaj wyszło, także troszeczkę jest. Trzy jakby pakiety, trzy te samozbierające zostawiamy sobie, a tam właściwie dwie i pół, prawie trzy, e, pójdą na sprzedaż, także troszkę właśnie pieniążków tutaj zarobimy. Dobra, Józiu, jak skończyłeś sobie tamto, to powiem Ci, że będziesz mógł sobie tutaj powoli działać generalnie. E, na razie możesz tam zostawić resztę, ponieważ tak, jakbyś się szybko tutaj mi tepnął do tego manika i rozłożył tam rurę, e, bo generalnie bym już potrzebował gnojówki, bo przejechałem dwa razy i już kurczę tutaj potrzebuję znowu, także ewentualnie będziesz mi tutaj jeździł, e, tylko na razie kolejny kurs, jeszcze możesz jechać tam na krowy i zabrać z krów gnojowicę, ponieważ no tam mamy jej, ile my tam jej mamy? pięćdziesiąt sześć tysięcy litrów, no a później już będzie trzeba zasuwać na biogazownię. E, czy ja tutaj muszę coś rozłożyć właśnie? Jak tutaj to wszystko sobie wygląda? Tak jest, ja tutaj muszę również rozłożyć, tak żebyś mi tam podjedź w miarę ten otwór, żeby był, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Eee, I tak, właśnie, bo jej łopa nie ma, możecie się zastanawiać. Na razie miastka nie ma, ja też chciałem wcześniej ten odcinek po prostu nagrać, nie wiem, czy ją będzie, raczej będzie, ale troszeczkę może później. Na razie mamy przed dziesiątą, a no mama teraz ma na drugą zmianę, później muszę jeszcze takie, e, papiery powypełniać po prostu, bo ponieważ tak to nie musi się składać. No nawet trochę do przodu. O, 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 o!
Spokojnie.
Będzie, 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 czy nie będzie?
No. No mi było i, ale jeszcze wcześniej miałem i. A chyba, że ty się możesz ładować.
E, wiesz co, właśnie tutaj tak jeżdżę wszędzie po tych, tych Jezu.
Jak, bo to jak cofnąłem w połowę beczki, to miał dopiero i wyładunek.
Czekaj, zobaczymy sobie zaraz, bo ja tutaj jeżdżę po tym... No ja niby tutaj nie mogę tego zabrać teraz, ale...
To czekaj, cofnę jak trzeba.
Ale jajca, kurde, że to tak fajnie nie działa naprawdę. No ja tutaj R-ki nie mam ciągle. To będziesz miał coś, no to wtedy... O!
O!
Nie, ja też kliknąłem R i w końcu nie wiem. Ale widzicie ludzie, niestety...
I. U mnie I.
Aha, niestety nie idzie to fajnie zrobić, jak człowiek by chciał. Chociaż w dziewiętnastce fajnie to wyglądało. Dziwnie to łapie, no ale trudno. Ważne, że jakoś to idzie. Dobra, także dziękować tutaj serdecznie. Ile ty tam masz? Czekajcie, tu można sobie zobaczyć.
No trzy to...
trzynaście.
No.
trzynaście, to jest tam na krowy, możesz to zapełnić. E, a ja tutaj sobie lecę dalej. E, mamy tutaj właśnie przygotowane tam jeszcze pod akcję wapno. Natomiast ja sobie tutaj nagrywałem z Jopem akcję wapno na tym polu, tam ciężarówką wtedy przywieźliśmy wapienko. E, na razie mamy tam przyczepy, Masejek z zestawem przyczep. E, dodatkowo, moment, to musimy sobie opuścić, dobra, i wszystko powinno działać. O Boże.
Rozsiewacz na lawecie blisko podwoziowej i ładowarka, która ciągnęła to.
E, tak jest, dobra, to już mi leci to, ten kompost leci, leci, dobra, wszystko ładnie ubywa. Pod escape'em również pięćdziesiąt procent, dobra. Ehm, także tu leci to powiedziałem, dokończyłem temacik. No, natomiast y, tutaj właśnie tam pod to wapno, bo generalnie już tutaj miał wapno rozrzucać. E, ale my mamy tą modyfikację właśnie, gdzie jak nie bierzemy coś na sieczkę, to wtedy mamy normalnie zero procent, a jak coś z sieczką, to wtedy ta sieczka pięćdziesiąt procent nam daje tutaj nawożenie. A że tutaj była pszeniczka na słomę, e, no to tutaj wiadomo, mieliśmy to zero procent, e, i po prostu mówię, a dobra, przetestujmy sobie ten sprzęcik, rozlejmy już trochę tego kompostu, bo no, mamy go naprawdę ogrom, a później potem po prostu rzucimy sobie wapno. Nie wiem, czy w realu tak można, czy się rzuca po, po tym, po, raczej nie.
Nie, przykro mi kolego bardzo, ale to trochę inaczej.
Natomiast no tutaj to jest gramy, potrzebujemy to wapno, więc sobie po prostu tak damy i wyrąbane, także chociaż tyle. Myślę, że wam nie będzie przeszkadzało, bo mi na pewno, także elegancko. Ehm, co tutaj jeszcze można dopowiedzieć? Odnośnie nowych maszynek to jest powiedziane. Także zima teraz przed nami, powoli będziemy musieli sobie ogarnąć. Przede wszystkim właśnie te sianokosy trzeba było ogarnąć, które, e, no zostały <laughs> już w jednym etapie skończone, czyli że właśnie skoszenie trawy, ale to na spokojnie później ruszymy sobie dalej. E, no i tutaj chciałem właśnie to poletko, jeszcze to wapno poogarniać, te jajka sprzedać właśnie na tym odcinku, żeby coś tam jeszcze zarobić. Także to na razie ten cel. Tak.
E, panie, centralnie od krów, czy z tego silosa obok to jest osobny?
Mm, osobny możesz na razie tam, bo nie wiem, czy tam wszystko wchodzi, czy nie wiem, czy to dokładnie tam jest, ale możesz z tego silosa brać.
Zaraz zerknę.
No, także tam właśnie jest ładowareczka z tym, z bredalką, na razie z wapnem, jeszcze ciągnik jest tam potrzebny, ale to na razie na spokojnie. Um, znaczy ciągnik potrzebny, jest masejek, tylko no po prostu trzeba go przyczepić tam do bredalki.
Co tam jeszcze już możemy powiedzieć? Także działamy sobie trzeci dzień, myślę, że tutaj codziennie, natomiast no teraz już fajnie, fajnie się skończyło, bo teraz no czwartek, piątek, jeszcze będzie trzeba rano wstać, także dzisiaj też właśnie nie za długo. I w kolejnych dniach tak samo, ale zawsze coś tam, jak sobie we trójkę nawet po godzinie, czy tam po dwie godzinki coś tam podziałamy, czy w wolnym czasie, to jakoś to pójdzie. Teraz zima przed nami, tutaj naprawdę trzeba być uważnym, najczęściej to ja się zajmuję zimą, jak nie ma jełopa, to ja sam to ogarniam, a jak jest jełop, to ja tutaj dyryguję wszystkim, bo tutaj naprawdę jak mamy troszeczkę tego tak, no ubra- ubranie to jeszcze wiadomo, ale sałata, miód.
Ty, panie, lipa jest.
Czemu?
Trzeba jechać na biogazownię, bo jak jest ten... E,
A bo ty tam jeszcze masz, no tak, no, no, no.
no, czyli lipa.
No to dobra, nie można mieszać. Dobra, no nic, to leć tam. E, a ja tutaj jak mi się zaraz skończy, to po prostu y, siądę sobie na, na zgrabiarkę, na przytrząsarkę najwyżej. E, czy tam coś, chociaż nie wiem, czy my w końcu to przytrząsarkę mamy. Jak nie, to najwyżej kupię, bo czemu by nie? Bo ja chyba zawsze tak wypożyczałem na te sianokosy, bo my mało kiemy.
Ej, zgrabiarkę to już można byłoby większą, bo ta sama szóstka to mała.
Tak, zgrabiarkę tak samo, także powoli będziemy tutaj sprzęty wymieniać, tylko żebyśmy jeszcze na plus wyszli, to byłoby e, super.
Będzie dobrze.
Także no tutaj jak widzicie wymaga wapna, wałowania, może w końcu to wałowanie sobie porobimy, zobaczymy jak to tam będzie wyglądało. Ehm, dobra, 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 właśnie, zobaczmy sobie tak, posiadane maszyny weźmy, czy gdzieś tutaj widnieje przytrząsarka? Nie, kosiarka, zgrabiarka jest, przytrząsarki nie ma. Jak tutaj wygląda z przytrząsarkami sprawa w tym farmingu? Oto jest pytanie. Pytanie jest proste, no za dużo ich nie ma. Tylko szczerze mówiąc tak, e, myślę, że wezmę tego Vicona z szesnaście i pół, bo tego Pottingera nie będę brał, bo to jest naprawdę wielka przytrząsarka. My, jak widzicie, na razie łąkę mamy taką małą, a później też za dużo nie będziemy mieć, bo właściwie e, kolejna mm, łąka to będzie tutaj, nad polem trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, e, tutaj ten kawałek tam trawy będzie, więc to też duża zgrabiarka nam jest potrzebna. Także wezmę sobie znowu trochę tego kredytu jednak zapożyczę. E, dobra.
O jest.
Także troszeczkę już pieniążków mamy.
A bierzesz na ten, na zgrabiarkę kredyt, czy nie?
Przytrząsareczka. Nie, na razie jeszcze tą zgrabiarkę się pomęczymy, bo tutaj jest malutka ta łączka, także to chwila, moment i koniec. Um, no, a później to zobaczymy, jak to tam będzie. Mm, dobra, no oczywiście tutaj już łąki nie będziemy mieć, tylko tutaj już się na spokojnie pod zboże, czyli że po tych siano, ostatnie sianokosy tutaj są na tej łące, później będzie trzeba się tutaj pobawić i pole normalnie stworzyć. Także do wapnowania troszeczkę jest tutaj po sorgu, na tym poletku widzicie wapno również widnieje, tutaj już Józiu to rozrzucił. Ehm, co tutaj właściwie można powiedzieć? Odnośnie tych w sumie nowych maszynek to tak nie za dużo, bo ten John Deere się pojawił. Ehm, także ten nowy by, nowe bydle. Jeżeli chodzi o tą beczkę, no to też tak naprawdę bydle, bo na trzydzieści metrów szerokości. Na razie głównie na tamto pole, jak tutaj powstanie to drugie lotnisko, no to tutaj jak najbardziej, bo na tych małych, no to później się tak pierdzielić to już nie za bardzo.
Yy, ale spokojnie kiedyś ten kompost na biogazowni pewnie nam się też skończy. Tutaj kurczę, trzeba się wziąć za ten nawóz w końcu. Mm, ale to myślę, że po zimie jedna osoba tutaj właśnie z naszej trójki w końcu, może ja czy tam ja, zobaczymy, siądzie tutaj, weźmiemy te zapasy sobie porobimy, czy to na gospie, czy tam właśnie na lotnisku, e, z tymi nawozami, z nasionami, żeby po prostu to tam było.
Czy, czy tobie chodzi o Big Maci? Coś w tym stylu?
E, no to co jest tam na sklepie po prostu te worki takie, my sobie to kupujemy, mamy taką wiatkę tam koło lotniska, gdzie mamy te fabryki.
Panie, z czystą przyjemnością mam, mogę to ładować. O.
Dobrze, tylko no my mamy autolado, więc to tylko podjechać, pyk, pyk, pyk.
Aj.
I, i łatwa sprawa, żeby tu się nie pierdzić, bo ile to, to czasu schodzi. Ale no niestety ta przyczepa nam się tutaj buguje, bo na dedyku przynajmniej, bo jak chcemy, proszę ja ciebie, wyładować na przykład później te worki, załadować, to fajnie, R-kę się klika i tyle. A jak chcemy rozładować, to niestety nam pokazuje, że one nie są rozładowane, natomiast jak chodzisz koło te, tej przyczepy, to no, normalnie jakby się zawadzał, nie? Czyli że jakby te worki są i później trzeba po prostu wyjść z serwera, wejść jeszcze raz i one wtedy faktycznie są obok, rozładowane. Także no, wygląda to jak wygląda, no ale cóż. Um, no, także mówię, zima przed nami, sporo sprzedaży, troszeczkę zabawy. Już zobaczy dokładnie jak tutaj zima u nas wygląda, no bo jest trochę chaos, jest troszeczkę tej roboty. Zobaczymy jak tutaj przetwórstwa to wygląda, kiszonka zapełniona. Wapno, dwadzieścia ton jeszcze wapna nam zostało, także zobaczymy na ile nam tam wystarczy. Mówię, jeszcze tamte przyczepy mamy zapełnione. Eee, tkaninki tutaj spokojnie, wełna i bawełna jest tego dużo, ewentualnie tą wełnę będziemy mogli przywieźć, stąd zabrać z gospy, która jest i, i właściwie tyle. No, także tutaj chciałem sobie taki odcineczek o nakręcić, już, już tam leci, więc zarąbiście, jak będziesz chciał już to nawet będziesz mógł tam rozlewać, bo czemu by nie. Eee, także co ludziska, wszystko tutaj powiedziane, myślę, że wszystko, jeżeli chodzi o kolejny odcinek, to prawdopodobnie możliwe, że będzie dopiero po kolejnym weekendzie, e, ponieważ na razie odcinki tam z serią singla wychodzą co dwa dni na przemian. Ten odcinek jest tutaj na środę, Boże, już w ogóle środa już, nie, nie wiem, mi to tak szybko to mija, że szok. Śro-
Bardzo dobra robota, o to chodzi.
Środa minie, tydzień zginie.
Najgorszy jest poniedziałek i wtorek. Jak już wtorek ci zleci, do wieczora to idzie.
No, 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 później też w ogóle jest sekunda. E, dlaczego nie będzie? Ponieważ normalnie byłby teraz odcinek w piątek, natomiast y, możliwe, że w końcu nagram jutro, bo jutro no właśnie będę jechał tam do starostwa i tak dalej, troszeczkę ogarniam papierologię i pod to prawko ten, ten, ten profil kandydata na kierowcę, muszę tam dlatego też rano wstać, jechać i no z mamą będziemy trochę krążyć, bo jeszcze tam e, będziemy jechać o wyrobienie dowodu osobistego, tego tymczasowego na razie.
Kurde.
Także troszeczkę jest kręcenia i może tam poproszę mamę, żebyśmy na chwilę tam podjechali pod lasem, bym szybko tam nakręcił ten odcinek. Zobaczymy też, jaka będzie pogoda, bo chciałbym w miarę jako takiej pogodzie wam to nagrać. Ten samochodzik też pokazać, jakie mam plany na niego, podziękowania za te donaty, gdzie tam sporo pieniążków od was poszło na ten samochodzik. E, natomiast no jutro są takie prognozy, że ma sypać. E, ma sypać i to konkretnie, bo ma sypać od od rańca, w sensie chyba jakoś tam, nie wiem, szósta czy piąta chyba rano, do jedenastej, czyli że prawie do południa. Zobaczymy, co z tego będzie. A oczywiście się ma sypać. Zobaczymy, co z tego będzie, no bo powiedzmy, że do tej jedenastej bym mógł to nagrać, no bo później to tam już mama mnie raczej zawiezie na praktyki, no i później praktyki to już trochę lipa. Także zobaczymy, jeżeli będzie padać ten śnieg, no to po prostu ten odcinek nagram w weekend, będziecie mieć na przyszły, na przyszły tydzień. Natomiast jeżeli nie będzie padał, no to po prostu nagram i wtedy w piątek dostaniecie ten odcinek, a my tutaj się na antenie po raz kolejny zjawimy, no tam nie wiem, w weekend czy tam kiedy nagramy, ale po prostu w kolejnym tygodniu byłby wtedy odcinek, a myślę, że sporo tutaj będziemy sobie działać, chociaż mnie czeka w sobotę rano wycieczka do Skarżyska i Józiu wie i w ogóle może gdzieś tam nie, ktoś wie, gdzie to jest Skarżysko Kamienne. Także troszeczkę czterdzieści kilometrów będzie trzeba pojechać i, i będzie trzeba też w sobotę rano wstać, także w piątek się nie posiedzi. Także no zobaczymy, ale chłopaki są, także będą mogli tutaj jak najbardziej nadrabiać, wtedy już na pewno będzie wiosna, czy tam nawet lato. E, I jeżeli chodzi oczywiście o farminga i będzie można sobie tutaj cisnąć z pracami. E, dobra, co tutaj jeszcze powiedzieć? Chyba właściwie tyle, także w czwartek to niby już ruszamy z prawkiem, bo tam chłopaki dzisiaj sobie wyrobili te profile. I o piętnastej tam w czwartek spotkanko te na, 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 to Jezus. Eee, pa, zawsze mówiłem, jak to się nazywa, na, na teorię, ale na, Boże, wykłady, także no trochę lipa, bo, bo kurczę, o czternastej szkołę kończymy, będzie trzeba szybko do domu, coś tam zjeść i znowu tam pojechać i tak dalej.
Panie.
Niektórzy, no to gdzie chłopaki większość klas, klasy mieszkają poza miastem, to w ogóle nie pojadą, nie wrócą, tylko będą musieli godzinę się bujać i, i tam dopiero, tam pewnie zejdzie z dwie godziny czy coś tak, no, no dosyć interesująco się czwartek zapowiada, no ale zobaczymy, co z tego będzie, a, a plus jest taki, że wieczorki będą chociaż jakoś tam wolne, to raczej będzie popołudniami wczesnymi, więc znaczy wcześniej właśnie tak piętnasta, szesnasta raczej, więc chociaż tyle. Dobra ludziska, myślę, że to byłoby na tyle. Wszystkie tutaj wyjaśnienia macie, zapraszam na poprzednie odcineczki, jak i na kolejne czekać. Mogę lepszego tira, bo mnie coś zaraz trafi. Spokojnie panie, w końcu kupimy tam te ciężarówki. <laughs> No, także przyjdzie ją, to byśmy musieli tam to przetestować, ale to będzie, będzie, jak to się mówi. Dobra, także nic. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, do Józia zapraszam i trzymajcie się. Hej, miłej środy.
Siema.